Teraz Wam pokażę przynętę, na którą złowiłem. To jest taki sztormik. Nowy model jest akurat z Foxa. Także bardzo fajna. Trzy rzuty. Taki ziazi. Jest szczupaczek. Zaraz go wypuścimy.
Duży taki.
Taki w granicach 50 cm. Ale puścimy go do wody. Ja nie zdążyłem się zmontować tutaj, żeby ustawić, że rzucę, zobaczę i od razu bach. O, może teraz. Guma. To jest jeszcze też tamten rozmiar. No i jest taka większa. Bardzo fajnie wyprofilowane gumy. Cięciem tutaj i tutaj. Także można, jak widzicie, łatwo zmontować. I taką też bardzo fajna. Pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda. Ale naprawdę nowy model Foxa. Polecam.